Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię barszcz, taki jak jadłem w dzieciństwie. Czy go można nazwać barszczem ukraińskim, czy tylko barszczem? Tego nie wiem. Ja to nazywam po prostu barszcz czerwony. I pokażę Wam dzisiaj, jak to ja pamiętam z dzieciństwa i jak właśnie taki barszcz mój ojciec robił. Nie mama, tylko mój ojciec. A więc zaczniemy. Zaczniemy od żeberek. Mam tutaj kilka ładnych, grubych, mięsistych, zobaczcie, żeberek. I je należy najpierw dobrze obsmażyć na smalcu. Jeżeli się boimy smalcu, użyjmy po prostu oleju. Wywar na takich przypieczonych, przysmażonych właśnie żeberkach jest najbardziej aromatyczny i najbardziej barszcz później smakuje. U mnie tak właśnie się robiło i zawsze uwielbiałem taki barszcz. Żeberka musimy teraz odwrócić na drugą stronę. Zobaczcie, jak pięknie są zrumienione. Tak zrumienione mięso teraz przekładam do garnka. W garnku przygotowane mam 3,5 litra zimnej wody. I wkładamy zrumienione żebra. Teraz do mięsa wrzucę jedną taką cebulkę, kawałek selera, jedną średnią marchewkę i kilka liści laurowych. I na razie to wszystko. Nie solę, nie przyprawiam. Gotuję żeberka, a w tym czasie przygotujemy sobie inne rzeczy, które będą nam potrzebne właśnie do naszego barszczu. Na tarce zetrę dwa średniej wielkości czerwone buraki. Buraczki starte. Teraz wetrę trzy średniej wielkości marchewki. Marchewka również starta. I teraz jedną średnią cebulę pokroję w taką dość grubą kostkę. Teraz posiekam połowę główki młodej kapusty.
Zobaczcie, wszystkie składniki już są prawie gotowe, tylko brakuje nam wywaru, a więc czekamy. Po pół godzinie gotowania żeberka są na wpół miękkie, więc teraz czas, żeby wrzucić kapustę i łyżkę soli. Myślę, że gotować będę jeszcze jakieś pół godziny i żeberka powinny być już miękkie i wtedy będziemy działali dalej. Teraz na patelnię, na której smażyły się żeberka, na tym tłuszczyku będziemy teraz smażyć cebulę. Wrzucamy cebulę i szklimy. Odklejamy wszystko, co się da z patelni. To są najlepsze smaki, uwierzcie mi. Kiedy cebulka jest już zeszklona, wrzucamy marchewkę i buraczki. Teraz na patelnię wrzucę 3 łyżki stołowe przecieru pomidorowego. I dokładnie mieszam. Dałem koncentrat, to muszę dodać troszeczkę cukru, ponieważ koncentrat jest po prostu kwaśny. Teraz łyżeczkę pieprzu. Czarnego oczywiście. Zaprawka gotowa. Teraz ją odstawię i w to miejsce z powrotem stawiam garnek z wywarem. Ale w tej chwili już wrzucam ziemniaki. Akurat mam młode ziemniaki, więc będzie wiosennie. Wrzucam 3-4 takie większe pokrojone ziemniaki. I zobaczcie, w taką grubszą kostkę. I gotujemy jakieś 10 minut i będziemy wrzucali buraki. No i nadszedł czas, żeby wrzucić buraczki. Marchewkę podsmażoną razem z koncentratem pomidorowym. I teraz jeszcze musimy dosolić, ponieważ dałem tylko łyżkę soli na taki garnek, to jest troszeczkę za mało, więc dosolę jeszcze troszkę i dodam pieprzu czarnego jeszcze i majeranku. Wiem, że też niektórzy z Was nie dają majeranku, a ja osobiście dodaję, ponieważ u mnie w domu tak się dawało i myślę, że taki barszcz był o wiele bardziej aromatyczny właśnie z majerankiem, którego otrę, garść takiego majeranku otrę w rękach, żeby wydobyć jak najwięcej aromatu.
Po około 5 minutach takiego wolnego pyrkania dorzucę garść natki pietruszki, która nada pięknego aromatu i będziemy podawać. I barszcz gotowy. Wyłączam i nalewamy. Barszcz bez kwaśnej śmietany to nie barszcz, więc dokładamy kleksa porządnej, kwaśnej creme fraiche. I gotowe. Spróbujmy tego dzieła, bo tak to mogę nazwać. Pycha. A ja już się dzisiaj z Państwem żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i ugotujcie sobie czasami tak czerwony barszcz.